Cześć, jestem Sonia Hanf, instruktor marki Togethair. Przyjechaliśmy dzisiaj do Lublina, do Rogalski Hair Salon, poprowadzić dni otwarte z marką Togethair. Razem z Kamilem i Kacprem, czyli teamem Rogalski Hair Salon, będziemy dziś skupiać się na nowościach w koloryzacji na B oraz Orange. Poza tym przez cały dzień będziemy dostępni dla klientów, którzy chcą odbyć konsultację fryzjerską, na której personalnie dobierzemy pielęgnację do domu. Każdy z klientów salonu może nas dziś odwiedzić, napić się kawy, skosztować słodkości, a przy tym otrzymać fachową poradę. Ci, którzy zdecydują się na metamorfozę, wyjdą dziś z Rogalski Hair Salon nie tylko z dużą dawką świadomości, ale również przepiękną koloryzacją na włosach od Togethair.
Dzień taki jak ten jest dla mnie mocno inspirujący. Oprócz tego, że podnoszę kwalifikacje salonu, to jeszcze mogę w nim wspaniale ugościć swoich klientów.
Jakie mam wnioski po dzisiejszym dniu? Na pewno wprowadzam nowe rozwiązania do swojej codziennej pracy, tworzę jeszcze lepsze koloryzacje, a w niedługim czasie na pewno zorganizujemy kolejny dzień otwarty z marką Togethair, bo myślę, że to jest bardzo ciekawy projekt.
Dzień otwarty z marką na pewno zaciekawi Twoich stałych klientów i przyprowadzi nowych. Po więcej informacji zgłoś się do swojego opiekuna handlowego.